Temat zewnętrznych kart graficznych, czyli tak zwanych E G P U, znany jest w środowisku entuzjastów gamingowych laptopów już co najmniej od kilku dobrych lat. Macie sobie takiego smukłego i lekkiego notebooka z wydajnym procesorem i przeciętną kartą graficzną, którego dzięki jego niewielkim rozmiarom i małej wadze możecie zabrać ze sobą praktycznie wszędzie. No a gdy przyjdzie Wam ochota pograć i potrzebujecie ekstra wydajności, wystarczy podłączyć do niego takie dodatkowe pudełeczko z kartą graficzną w środku i już możecie cieszyć się poprawioną płynnością i szczegółowością grafiki. Tak przynajmniej wygląda teoria, no a jak jest w praktyce, przekonamy się dzisiaj i pomoże nam w tym właśnie ten Asus R O G X G Mobile G C trzydzieści jeden z R T X-em trzy tysiące osiemdziesiąt na pokładzie. Zapraszam do materiału. Ową kartę na potrzeby testów i recenzji sparujemy z niedawno omawianym na naszym kanale laptopem tego samego producenta, czyli Asusem R O G Flow X szesnaście, również z R T X-em, ale trzy tysiące pięćdziesiąt Ti, czyli niemalże najsłabszym przedstawicielem swojej generacji. Zanim jednak przejdziemy do właściwych testów, zacznijmy od zawartości zestawu, a jest to temat dość lakoniczny. Urządzenie trafia do nas w małym, czarnym, niczym nie odznaczającym się kartonie, przypominającym bardziej pudełko od klawiatury niżeli potężnej karty graficznej, a wewnątrz jedyne, na co natrafimy, to samo E G P U, kabel zasilający oraz instrukcja obsługi. Zestaw dość skromny, aczkolwiek w tym przypadku jest to na dobrą sprawę wszystko, czego potrzebujemy do rozpoczęcia z nim zabawy, no może nie licząc jeszcze odpowiedniego laptopa. X G Mobile jest bowiem zarezerwowany stricte pod konkretne laptopy Asusa posiadające specjalne złącze, tak więc podłączymy go tylko do tych serii Flow i żadnych innych. W kwestii wykonania producent w całości postawił tu na tworzywo sztuczne i w obrębie obudowy znajdziemy je w dwóch wariantach faktury. Na prawym boku, froncie oraz od góry swoje miejsce znalazły otwory wentylacyjne, przy czym za tym z boku zamontowano pojedynczy, podświetlany na czerwono wentylator. Po lewej stronie natomiast umiejscowiono rozkładaną podstawkę do ustawienia karty w odpowiedniej pozycji. Moją uwagę przykuły tu jedynie zawiasy, które odpowiadają za jej rozkładanie, bo są one naprawdę niewielkie i po rozłożeniu, jak widzicie, one wciąż pracują i nie potrzeba do tego wiele siły, a z perspektywy czasu i długofalowego użytkowania, no może to wpłynąć na powstanie jakichś luzów i pogorszenie się ich płynności pracy. Poza tym spasowanie całości wypada bardzo dobrze, tak samo zresztą jak i stabilność na biurku, no a dzięki kompaktowym rozmiarom, praktycznie identycznym jak zeszyt A pięć, urządzenie waży zaledwie kilogram, co czyni je dość łatwym w transporcie. Jest to bowiem sprzęt nastawiony na naprawdę dużą mobilność i faktycznie zmieścimy go w praktycznie każdej torbie czy plecaku, no a dzięki możliwości wyświetlania aktualnie ogrywanego tytułu bezpośrednio na ekranie laptopa, nie potrzebujemy do niego zewnętrznego monitora. Nie musimy również martwić się o kwestię zasilania, albowiem tutaj w środku siedzi aż dwustuosiemdziesięciowatowy zasilacz, który energię dostarcza do samej karty, ale też ładuje nam laptopa przez port U S B C.
Gdybyśmy jednak do grania nie chcieli używać szesnastocalowego laptopowego ekranu, bez problemu pod taką kartę możemy podpiąć kolejne dwa zewnętrzne, jeden przez H D M I, a drugi przez DisplayPorta. Na myszkę, klawiaturę i pozostałe peryferia z kolei udostępnione zostały nam cztery gniazda U S B trzy dwa. Nie zapomniano również o porcie ethernetowym, którego w samym laptopie niestety pominięto, no a wisienką dla twórców jest bardzo szybkie gniazdo na pełnowymiarowe karty S D. Sporym minusem z perspektywy kompaktowości jest tutaj natomiast brak możliwości odpięcia przewodu, którym kartę podłączamy do laptopa, także w razie gdyby nam się kiedyś uszkodził, to jego potencjalna wymiana na własną rękę raczej nie wchodzi w grę, no a w serwisie pewnie też tania nie będzie. Aby zacząć zabawę z naszym zewnętrznym R T X-em, jedyne czego będziemy potrzebowali to tak naprawdę wolne gniazdko elektryczne, gdzie go podłączymy, no i może jeszcze jakieś zewnętrzne peryferia, albo chociaż myszka, no bo granie na wbudowanym w laptopa touchpadzie jest nie do końca wygodne. No i teraz wystarczy wyciągnąć zaślepkę z boku komputera, podpiąć przewód od karty oraz przesunąć znajdujący się na jego wtyczce przełącznik. Na pulpicie wyskoczy nam okienko z zapytaniem, czy chcemy aktywować zewnętrzne G P U. Oczywiście klikamy, że chcemy. Czekamy parę sekund i już po chwili trzy tysiące osiemdziesiąt widnieje w systemie jako nasz główny procesor graficzny. Ważnym aspektem takiego rozwiązania jest jednak wciąż nieco mniejsza wydajność względem takiej pełnoprawnej karty montowanej na płycie głównej wewnątrz komputera, nawet gdy w obu przypadkach mamy do czynienia z tym samym chipem. Chociaż właściwie to nie do końca mamy, bo pomimo takiej samej nomenklatury, czyli R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, tutaj w środku w rzeczywistości siedzi R T X trzy tysiące osiemdziesiąt laptop, za którym w parze idą ograniczona przepustowość połączenia, zmniejszona ilość rdzeni CUDA, zmniejszone maksymalne taktowanie, inna ilość i szybkość pamięci oraz praktycznie o połowę niższy pobór prądu względem wersji desktopowej. Czy jednak odbiło się to na wynikach w praktyce? Przekonajmy się! W porównaniu z wbudowaną w X szesnaście trzy tysiące pięćdziesiąt Ti skok wydajności jest wprost kolosalny, co zresztą nie powinno być żadnym zaskoczeniem, bowiem zestawiamy tu prawie najsłabszego z drugim najmocniejszym przedstawicielem tej generacji kart. Mimo wszystko do desktopowej trzy tysiące osiemdziesiąt paru klatek w każdym z tytułów brakuje, natomiast na wydajność zdecydowanie nie możemy narzekać, bo nawet w tysiąc sześćset p w większości tytułów uzyskujemy bardzo płynny poziom rozgrywki. Temperatury też wypadły nieźle, sięgając piku osiemdziesięciu pięciu stopni, ale zazwyczaj pod takim growym obciążeniem utrzymywały się w okolicy osiemdziesięciu, a przy przeglądaniu internetu i w ogóle mało wymagających graficznie zadaniach spadały nawet do stopni sześćdziesięciu czy pięćdziesięciu pięciu. Mimo to kultura pracy no nie jest tutaj mocną stroną i jest to, umówmy się, raczej łagodne określenie na istny odrzutowiec, w jaki ta karta przeistacza się dosłownie minutę po odpaleniu jakiegokolwiek tytułu. Przy lekkim obciążeniu jest niewiele lepiej i na dobrą sprawę głośny świst wentylatora jesteśmy w stanie usłyszeć po chwili wyświetlania jedynie pulpitu. Nie jest więc to na pewno dobry wybór dla pedantów ciszy, bo w praktyce jeśli nie korzystamy z komputera non-stop w odcinających słuchawkach, to dźwięk wentylatora będzie przyciągał naszą uwagę przez dobre kilkanaście pierwszych minut użytkowania, dopóki się do niego nie przyzwyczaimy. Kolejna sprawa to dość odbiegające od siebie wyniki w grach, w zależności od tego, czy korzystamy z wbudowanego ekranu laptopa, czy też zewnętrznie podłączanego monitora. W tym drugim przypadku bowiem jesteśmy w stanie uzyskać o około dziesięć do piętnastu procent lepsze wyniki przy tej samej rozdzielczości i ustawieniach szczegółowości grafiki. I tak ze stu trzydziestu czterech klatek w Shadow of the Tomb Raider na zewnętrznym monitorze ten wynik spadł do stu dwunastu klatek, wykorzystując w tej samej grze ekran wbudowany w laptopa. Jest więc to całkiem spora różnica, która moim zdaniem wynika bezpośrednio z faktu ograniczonej przepustowości połączenia, ponieważ korzystając z zewnętrznego ekranu, generowany przez kartę obraz nie wraca tym samym przewodem do laptopa, tylko jest wysyłany zupełnie innym bezpośrednio do zewnętrznego ekranu. Grając bez dodatkowego wyświetlacza, informacje z komputera muszą być wysłane najpierw do karty, a później tą samą drogą z niej wrócić i właśnie tutaj powstaje wąskie gardło, przez które tracimy F P S-y. Także generalnie podsumowując to urządzenie w jednym zdaniu, można by rzec, że jest to sprzęt naprawdę bardzo ciekawy i z wielkim potencjałem, natomiast wciąż w pewnych aspektach musi zostać dopracowany. Na poprawę zdecydowanie zasługuje tutaj kultura pracy, która mogłaby być nieco lepsza, no i też gdyby udało się wyeliminować albo chociaż zmniejszyć ten bottleneck przy korzystaniu z karty z laptopowym ekranem, to też byłoby super. Pochwalić natomiast na pewno trzeba możliwości takiego rozwiązania, no bo skok wydajności jest wprost kolosalny i w końcu możemy korzystać ze śledzenia promieni na wysokich nastawach graficznych, o czym w przypadku wbudowanej w laptopa trzy tysiące pięćdziesiąt możemy tylko pomarzyć, jeśli chcemy grać w miarę płynnie. W pracy kreatywnej za to potencjał trzy tysiące osiemdziesiąt możemy używać chociażby do szybszego renderowania wideo z przyspieszeniem sprzętowym CUDA, tworzenia zaawansowanej grafiki trzy D i wszystkich pozostałych zadań wymagających potężnego G P U, zachowując przy tym lekkość i kompaktowość samego laptopa. Świetny jest też fakt, że do działania nie potrzebujemy tutaj zewnętrznego monitora. Jak się uprzemy, to takie E G P U jest nam w stanie zastąpić nawet zasilacz do laptopa. No jest ono na tyle wygodne w transporcie i małe i poręczne, że zabierzemy je praktycznie wszędzie. No, może poza biblioteką i pociągiem, bo na bibliotekę ten duet może być troszkę za głośny, a w pociągu mało które gniazdko obsłuży trzysta watów. Osobiście, skoro ma być to urządzenie przenośne, dałbym użytkownikom również możliwość odpięcia tego przyczepionego na stałe przewodu, tak żeby w razie co można było go wymienić, bo podczas transportu różne rzeczy mogą się niechcący zdarzyć, no i później Głupio byłoby przez taki kabel być zmuszonym do serwisowania całości. No i nie pogardziłbym też dodatkowym złączem U S B C z tyłu, aczkolwiek ma się ono pojawić w kolejnej iteracji tego sprzętu z R T X-ami cztery tysiące na pokładzie, także myślę, że warto poczekać, aż właśnie one trafią do sprzedaży. Tymczasem linka do testowanej dzisiaj przeze mnie wersji znajdziecie jak zawsze na dole w opisie i w tym momencie w sklepie TechLord trwa na nie całkiem fajna promocja, także polecam sprawdzić. No a my będziemy się żegnali, także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!